Jedziemy z tym koksem. Oliwier.
Słucham.
Gramy.
Dobra. Tak mi siedzi na biurku.
<laughs> Dobrze, że na biurku. A nie na komputerze, na przykład na klawiaturze. Czy na czymś. Halo. Niech się już ten...
Halo.
Halo, halo.
Ale teraz jem kotleta i ona też chce kotleta.
Smacznego.
A dziękuję.
A proszę. Ciekawe, co to będzie za morderca teraz.
I dopiero myłem okno balonami. Wodą. Mam nadzieję, że tego nie słyszysz. O, dziękuję.
Chyba nie.
Że coś wali w okno.
A, to słyszałam akurat.
O!
Czy mi się wydaje, czy jest Myers? Od razu? O.
Nie. Jak włącza się ta mapka, to jest tylko.
Aha.
Mi trafił. Nie miał czy?
Tutaj też. Dobry. Dobry.
A co mówisz do mnie?
Nie.
Co ty robisz? Ona skoro...
Spotkałam koleżanki.
A nie chcesz spotkać taką koleżankę o Cherylce? O imieniu Cheryl?
Jak na razie to mi się kotek zaświecił i tak troszeczkę się wystraszyłam.
A to ten... A ja mam świecący totem. Dobra, nie niszczę tego totemu, bo...
Jest zjawa. To może być narażona nawet na ziemię, jak spotkasz nawet ten świecący go.
Mhm.
Bo to może być nawiedzona ziemia i będziemy w dupie. Matko przychodzi koło mnie.
A mam takie pytanie, jak to jest być w dupie? Bo nigdy nie doświadczyłam. Byłeś kiedyś w dupie?
Byłam.
Aha. Jak tam było?
Na przykład jesteś samym, jesteś ostatnią osobą, a ona cię goni, to jest w dupie. Widziałam ciebie, jak spadłaś.
O, dzień dobry.
Dzień dobry. Tak mi miauczy.
Mi też.
O nie.
Ujela, jela, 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 jela.
O, ruinka jeszcze. A może to była ruina?
To może mogła być ruina.
A może to była, może być nawiedzona ziemia, zawsze. Nie, goni mnie. Ej, przeskakuj! O Jezu, to tak wolno. No i czemu pierwszy?
Na ruinie jest tylko. To co ja tak tylko gadasz?
Wraca do ciebie, a nie idzie na mój przód. Idzie do dwóch osób, które robią gena i się tepa.
Mhm. Dobra, to chyba ma barbę, bo ja byłam w szafie.
Coś ci pokażę, jak zerwiesz.
Dzień dobry.
Chodź, zobacz tutaj, zobacz tutaj. Tu. Jak jest ruina, to ja sam stanę, super. A się suszy. Ruina! Zniszczył ruinę od razu. No odejdź, ja dopiero wisiałem! O, dobra. A chodzić nie tuneluję. Chyba gdzieś koło ciebie jest.
Ja już dawno z tego domu wyszłam. A? Dogoniła mnie.
Chociaż nie jest tunelem, to jest wspaniałe. Ktoś mnie tu pomoże. Plecy, pomasuje mi plecy.
<laughs>
Siema. O. Patrzcie mnie. Dzięki, masujcie.
Ej, kurde. Nie wyszło. Cześć! Co to za zebranie?
Cześć. Ja tu miałam dzienne spa.
Idź, idź, idź szybciej! Bo mnie goni.
Ja tu miałam spa. Czego to jest zgromadzenie?
A dlaczego się na mnie uwzięła? Dlaczego się na mnie uwzięłaś?
Znaczy?
Przecież ja nie jestem obsesją.
Nie jestem. Ja pierwszy zawisnąłem. O. Ona ma.
Ona ma barbę na 100%, bo poszła od razu do kogoś, kto biegł. Halo, ja tu robię pajacyki. Hej, hej. Pajacyki robię. Ale ta zrobiła fikołka. Pajacyki robię.
Ale ja nie z kresła było.
Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, w górę, w dół, w górę, w dół, w górę, w dół, w górę, w dół, w górę, w dół.
Chowawczy. Góra, dół, góra, dół. Ohajo.
Cześć! Uciekamy!
No, nie trafiła.
A ja pójdę się uleczyć.
Z paletki. Palnęła paletę. Z paletę, ale i tak. Wyrwałem.
Wow! A ty...
To widzisz siedem razem? Idę po randoma.
Nie, ona się... Dlaczego się na mnie uwzięłaś? Nie, ja idę sobie, pa.
Tu. Lecimy ją najpierw.
Ona się na mnie uwzięła. A wy tam się... A tam się macają.
Się masujemy. Plecy tu.
I ona tam do was poszła, jak nie wiem, czy wiecie.
I ona jeszcze nie da. Teraz inne dziewczynki, zostaw.
Ale fajnie zrobili, że teraz skillczeki. Palec mnie palec mnie nie musi...
Fajnie nie wstał, bo na przykład
Bo palec mnie nie boli teraz, jak maszuję spację.
stajesz sam, aha. Stajesz sam, twój przyjaciel znalazł klapę, musisz się zabić, ale musisz po prostu wiesz.
Klodetka do mnie biegnie, a mi się skillczek coraz zmniejsza.
I z tymi skillcheckami możesz
O, dzień dobry.
szybciej, bardzo szybko. O, to się dołączył.
Dzień dobry.
No.
Leczymy.
Swoimi plecy.
Ale to troszeczkę dziwnie wygląda, ale nie będę. Dziękuję, dziękuję, dziękuję.
O Jezu, ale fajny gracz nam się... Dobra, już mówię, że nie.
Słuchaj,
Oliwier.
czytałem bardzo fascynującą rozmowę na Discordzie. Moja reakcja. O jak on nerwić klucz.
Mówiłem, że ona to fajny gracz i nie tuneluje. Czemu mnie stunelowała? W ogóle... Czemu ja zawsze umieram? Jeszcze klipki nie dostałem ani...
A skąd ja mam to wiedzieć?
Mordercy się lubią. They love you.
Ale stunelowała mnie, a ja mówiłam, że ona nie tuneluje.
No. A stunelowała.
Ja jak miałem chyba memento, jak grałem, to starałem się nie tunelować, ale ludzie sami mi włazili pod rękę.
Ale ty krzyczysz. Czy to było myk Tomas? Lider ma 12 rangę. A ty masz na razie 8000 i 600. Chciałbym przetestować moje postaci nowe. Chciałem przetestować killera. Mogę. Kotek też ci miauczy.
No.
Chyba słyszy się do was. Aha, ja dopiero uleczyłam i już.
Specjalnie zostałam tu, żeby ją doleczyć do końca.
Poszła za randomem.
No.
Nie goni. Randoma już nie goni. Dobra, goni.
A ja tutaj szukam genów i nie mogę znaleźć.
O! Dobra, pani McThomas się leczy. Ale jej kot miał też.
Mhm. Jak teraz mnie powiesi, to, że tak powiem, ginę. Okej.
Jak Tomas skończy gena, ty zrobisz z nią gena, a nie.
A w
Dobra, to
Ja sama robię gena.
ogóle...
masz połowę, oni kończą.
Na jakiego mordercę gracie?
Ona ucieka. A się suszy.
Jakie morderca Oli?
Ta suszarka.
Prawa.
A, lal. Działa. Działa to. No.
Prawa to z tego gena. I uciekaj. Spokojnie. Uda ci się na stówę. Może będzie miał Noeda.
Aby nie.
No. O! O! Pamiętaj, że jesteś narażona. Bo Claudette waliła totem o nazwie.
Haunted Ground.
No zobacz, jak Tomas miała adrenalinę i się uleczyła do samego końca.
No tak.
Pięknie do was, a Cloud, tam jak Tomas. Chyba zgubiła stronę. Ona się zgubiła. O dobra, znalazła was.
Tak? Ta i...
A czemu ty... Bo zawsze tylko ja umieram na koniec, a wszyscy umierają.
Ha!
Tak myślałam, że ma wezwanie pielęgniarki, ale nie miała tego. Nie ma... O, nie miała barby, miała wezwanie.
No. Sprawdźmy. Nawiedzona ziemia, ruina, wezwanie pielęgniarki i skażona interwencja. Ona nie miała barby, a tak fajnie, a po prostu leciała do wszystkich.
Jakby miała barbę.
No.
Już tak gra z nami?
Czekaj, zaraz dołączę.